Cześć dziewczyny, z tej strony Iwona, witajcie w kolejnym odcinku na kanale My Kobietki. Dzisiaj, drogie panie, odcinek dla miłośniczek sukienek. Tym razem będą to sukienki ze sklepu Stradivarius. Zamówiłam kilka sukienek z dobrym składem, także mam nadzieję, że znajdziecie tu coś dla siebie, a jeśli nie, to że chociaż miło spędzicie ze mną czas. Oczywiście, jak zwykle, wszystkie linki do sukienek, które dzisiaj będę mierzyła, znajdziecie w opisie pod filmem. Tam również zostawię Wam moje wymiary, żeby jeszcze bardziej ułatwić Wam wybór odpowiedniego rozmiaru dla siebie. Zacznę od sukienki, która bardzo spodobała mi się na stronie. Zobaczcie, wygląda ona tak, jakbyśmy do spódnicy miały założoną kamizelkę. Guziki, które tu widzicie, nie są rozpinane, one służą tylko do ozdoby, natomiast sukienka zapinana jest z tyłu na suwak. Jeśli chodzi o jej górną część, to mamy tu podszewkę, natomiast u dołu podszewki już nie mamy. Zobaczcie, tak się prezentuje materiał z bliska. Sukienka wykonana jest w osiemdziesięciu trzech procentach z wiskozy i w siedemnastu procentach z lnu. Jeśli chodzi natomiast o jej długość, to tak się ona prezentuje przy wzroście metr sześćdziesiąt dziewięć. Uważam, że na niższych dziewczynach będzie ona zdecydowanie dłuższa. Natomiast jeśli chodzi o rozmiar, to na mnie widzicie rozmiar M. I tak się ona prezentuje z każdej strony. Możecie ją kupić od rozmiaru X S do rozmiaru X L. W pierwszej cenie kosztowała ona sto dwadzieścia pięć złotych, ja zapłaciłam za nią siedemdziesiąt pięć złotych. Mam na sobie sukienkę wykonaną z takiego samego materiału jak ta, którą pokazywałam Wam przed chwilą. Tu również w składzie mamy osiemdziesiąt trzy procent wiskozy i siedemnaście procent lnu. Zobaczcie dziewczyny, góra tej sukienki wygląda jak koszula. Zapinana jest do połowy na guziki, mamy tu również klasyczny kołnierzyk. Jeśli chodzi natomiast o dół, to moim zdaniem jest on bardzo ciekawy. Mamy tu z boku takie ozdobne wiązanie. Uważam, że jest to naprawdę fajna sukienka. Tak się ona prezentuje w rozmiarze M. Tak wygląda z tyłu. W pierwszej cenie kosztowała ona sto piętnaście złotych, natomiast ja zapłaciłam za nią sześćdziesiąt dziewięć złotych. Teraz sukienka w pionowe paski w bardzo ładnej kolorystyce. Dzięki pionowym paskom ten model optycznie wysmukli nam sylwetkę. Jak widzicie, sukienka posiada również cienkie ramionczka, także będzie to idealny wybór na upalne dni. Dziewczyny, w tej sukience mamy również rozciągliwą górę dzięki gumeczkom, które się tutaj znajdują. Także w tej partii ładnie dopasuje się ona do sylwetki. Zobaczcie, tak na mnie prezentuje się rozmiar M. Dodatkowym atutem tej sukienki bez wątpienia jest skład, ponieważ wykonana jest ona w stu procentach z bawełny i kosztuje sto czterdzieści dziewięć złotych. Kolejna sukienka w paski. Zacznę od tego, że gdy ją tylko założyłam, to od razu stwierdziłam, że zostaje ona w mojej szafie. Jak widzicie, nie ma ona ramionczek, ale trzyma się stabilnie, nie suwa się w dół dzięki gumkom, które się tutaj znajdują. Zarówno jej przód, jak i tył wygląda tak samo. Zobaczcie.
Musicie przyznać, że te wiązania z boku wyglądają naprawdę super. Dzięki temu, że sukienka ma luźny dół, to naprawdę czuję się w niej komfortowo. Myślę, że jest to świetna propozycja na wakacje. Jeśli chodzi o skład, to również jest bardzo fajny. Sukienka wykonana jest w czterdziestu dziewięciu procentach z wiskozy, w czterdziestu czterech procentach z bawełny i w siedmiu procentach z lnu. Na mnie widzicie rozmiar M, taki też noszę na co dzień i sukienka jest na mnie dobra. Natomiast jeśli chodzi o cenę, to kosztuje ona sto czterdzieści dziewięć złotych. Jak już pewnie zauważyłyście, dzisiaj u mnie dużo propozycji w paski, także kolejna sukienka w ten wzór, również długa. Zobaczcie, tak prezentuje się jej długość przy moim wzroście. Jest wykonana w czterdziestu ośmiu procentach z bawełny i w pięćdziesięciu dwóch procentach z poliestru. Gdy ją zobaczyłam, to od razu moją uwagę przykuł przód. Jak widzicie, mamy tu kokardki. Moim zdaniem dodają tej sukience wyjątkowego wyglądu, ale konieczny jest tu dobór odpowiedniej bielizny, ponieważ widać nam tu biustonosz. Pokażę Wam, jak prezentuje się ten materiał z bliska. Sukienka jest odcinana w pasie, natomiast dół jest luźny. Jeszcze raz pokażę Wam, jak prezentuje się ona z każdej strony. Na mnie widzicie rozmiar M i kosztuje ona sto dwadzieścia dziewięć złotych. Dziewczyny, mam na sobie moim zdaniem kolejną świetną sukienkę. Jej góra wykonana jest z prążkowanej dzianiny, natomiast dół wykonany jest z innego rodzaju materiału. Zobaczcie, tak się ona prezentuje z bliska. Jeśli chodzi o skład, to góra wykonana jest w dziewięćdziesięciu jeden procentach z bawełny i w dziewięciu procentach z elastanu, natomiast dół to pięćdziesiąt dwa procent wiskozy, a reszta to poliester. Sukienka moim zdaniem jest naprawdę bardzo fajna, wygodna, dodatkowo posiada ona kieszenie. Zobaczcie, tak się prezentuje ona na mojej sylwetce. Na mnie widzicie rozmiar M i kosztuje ona sto dwadzieścia pięć złotych. Mam również propozycję w kwiatki, sukienka o luźnym kroju na cienkich ramionczkach, które krzyżują się na plecach. Zobaczcie, tak się prezentuje tył. Jeśli chodzi o górę, to nie do końca podoba mi się, jak ona na mnie leży. Zobaczcie, dziewczyny, tu mi tak odstaje. Natomiast jeśli chodzi o dół, to dół jest luźny, uszyty z takich łączonych falban. Duży plus również za podszewkę, ponieważ dzięki temu sukienka nie prześwituje. Zobaczcie, tak się ona prezentuje z każdej strony na mojej sylwetce. Pokażę Wam jeszcze, jak wygląda ten materiał z bliska. Na mnie, dziewczyny, widzicie rozmiar M i kosztuje ona sto trzydzieści dziewięć złotych. Ostatnia propozycja w dzisiejszym odcinku, również bardzo ładna. Sukienka w pięknym, błękitnym kolorze. Ja lubię ten kolor i czuję się w nim dobrze. Jest to sukienka na cienkich, regulowanych ramionczkach.
Moim zdaniem zarówno przód, jak i tył wygląda bardzo ładnie. Z przodu mamy ładny, głęboki dekolt, natomiast z tyłu mamy dekolt i dodatkowo takie ozdobne wiązanie. Jeśli chodzi natomiast o dół, to jest on luźny, wykonany z cienkiego materiału, ale nie musimy obawiać się o prześwity, ponieważ sukienka posiada podszewkę. Zobaczcie, tak się prezentuje ona z bliska. Wykonana jest w stu procentach z bawełny. Na mnie, dziewczyny, widzicie rozmiar M i tak się ona prezentuje z każdej strony. Jeśli natomiast chodzi o cenę, to kosztuje ona sto czterdzieści dziewięć złotych. To już tyle, kochani, w dzisiejszym odcinku. Koniecznie dajcie znać w komentarzu, która sukienka przypadła Wam do gustu. Ja już się dzisiaj z Wami żegnam. Trzymajcie się cieplutko i do zobaczenia wkrótce. Pa!